Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony PolishMichaelGamer i witam Was w kolejnym odcinku z serii Matura CKE Grudzień 2022. Jest to oczywiście matura próbna. Rozwiążemy sobie dzisiaj zadanie 32. Na loterii stosunek liczby losów wygrywających do liczby losów przegrywających jest równy 2 do 7. Zakupiono jeden los z tej loterii. Prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że zakupiony los jest wygrywający, jest równe. Co nam dano? Mamy stosunek 2 do 7, czyli V do P, wygrywający do przegrywający, 2 do 7, czyli łącznie ich będzie 2 plus 7, czyli 9. Wzór na prawdopodobieństwo zdarzenia A to inaczej A przez liczbę zdarzeń elementarnych, czyli omega. My już mamy liczbę zdarzeń elementarnych, czyli 9. I teraz zakupiony los jest wygrywający, wygrywający, a wygrywających mamy 2. Zatem podstawiamy do licznika liczbę 2. I prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że zakupiony los jest wygrywający, jest równe 2 przez 9, czyli odpowiedź C.